Witam Was w już ósmym odcinku serii Efektowne sztuczki karciane. Wczoraj w nocy znalazłem taką fajną sztuczkę u fajnego youtubera, wykorzystując talię kart i gumkę recepturkę. Więc zaczynamy. Na początku każę wybrać kartę, na przykład tą. Ja tej karty nie widzę. Kładę ją tutaj. Potem każę położyć tę kartę na wierzch. A ja przetasuję kartę. W ten sposób. A, coś nie wyszło za bardzo. Dobra. Więc spróbuję jeszcze raz. Może tym razem tak. Dobrze. O. Tak może być. Już karty są przetasowane. Więc teraz biorę jedną kartę. Pierwszą. Pierwszą kartą jest dziesiątka pik. Więc wezmę tą dziesiątkę pik i każę włożyć gdzieś do talii, ale nie całą kartę. No na przykład tutaj. O. I teraz tam, gdzie włożyła ta osoba kartę, trzeba zrobić coś takiego i przekręcić i złożyć. I teraz jak rzucę tak lekko tą talię tutaj, to karta, którą na początku wy wybraliście, wypadnie z talii. No to zobaczcie. O! To jest wasza karta. Zapraszam Was do wyjaśnienia tego triku. Tylko sobie karty dobrze przykładam. Dobrze. Na początku każę wybrać kartę. Niech to będzie na przykład ta. Ja tym razem zobaczę tą kartę. Jest to dziewiątka serce. I każę położyć ją na wierzch. Poczekajcie, tylko sobie kamerę poprawię. O, jest to dziewiątka serce. Kładę tutaj. I każę położyć na wierzch. Wtedy wykonuję oszukane tasowanie, czyli robię tak, żeby ta dziewiątka serce się nie przełożyła. O.
Tylko jedna karta jest. I jak widzicie, tutaj pierwszą kartą nadal jest ta dziewiątka serca. Wtedy w recepturkę zawijam talię i nie biorę jedną kartę, a dwie karty, czyli wykonuję double lifta i jest jotek serce. O. Potem szybciutko robię coś takiego, czyli wkładam pod spód, tą waszą kartę odkładam i trzymam. O. I to jest tutaj ta karta. Pamiętajcie, żeby ona nie była w gumeczce, bo wtedy ta sztuczka nie wyjdzie. I każę włożyć gdzieś do talii nie całą kartę. O, na przykład tutaj wtedy rozkłada się w ten sposób. O, i skręca. I zamyka tą kartę. O. I wtedy ta karta, ta dziewiątka jest tak jakby naprężona. I dzięki temu, że wyrzucimy, to ta karta po prostu, ta gumka receptorka po prostu wyrzuci tą kartę z talii. Tak się prezentuje ta sztuczka. Oczywiście zapraszam Was do lajkowania, subowania i komentowania mojego kanału. Do zobaczenia w następnych odcinkach.